Najgorsza robota, nie? Kuba, gratulacje na sam początek, nie wygraliście dwa mecze właściwie pod rząd. Powiedz mi, wygrywacie z Litwą 1-0, teraz wygrywacie 2-0 z Maltą. Czym różniły się te dwa mecze w twojej opinii? Co się zmieniło pomiędzy jednym a drugim meczem w grze reprezentacji Polski?
No myślę, że mimo wszystko w tym pierwszym meczu zabrakło nam tego, żeby ten mecz otworzyć, bo on by był zdecydowanie łatwiejszy, gdybyśmy wykorzystywali szanse, a po drugie je stwarzali, bo tych szans nie było dużo, tak ja uważam. W tym pierwszym meczu, no tutaj od razu chcieliśmy narzucić te własne tempo i je narzuciliśmy. Szkoda, że nie wykorzystaliśmy tych szans, które mieliśmy w pierwszej połowie czy w drugiej, bo ten wynik mógł być zdecydowanie wyższy i ten mecz mógłby się skończyć 5 czy 6-0 na spokojnie, więc na pewno szkoda, bo ta nieskuteczność nasza była dzisiaj, ale tak jak pan powiedział, no mamy 6 punktów po dwóch meczach i musimy patrzeć przed siebie.
Co powiedział Michał Probierz jako pierwsza rzecz, jaką powiedział Michał Probierz po dzisiejszym meczu?
Po dzisiejszym meczu, tak, no myślę, że właśnie ta nieskuteczność, bo kurczę, mieliśmy tyle sytuacji, strzałów z dystansu, gdzie ja sam miałem gdzieś 3 sytuacje, gdzie mogłem się lepiej zachować i uderzyć po prostu lepiej i strzelić gola, bądź asystować, więc na pewno ta nieskuteczność, kurczę, bo z takim rywalem, jeżeli byśmy wygrali 4, 5, 6-0, to na pewno to inaczej by wyglądało i ta pewność siebie zdecydowanie by wzrosła na kolejne mecze, ale tak jak mówię, no musimy to dzisiaj zabrać, że był to 90-minutowy mecz kontrolowany przez nas i to na pewno na plus.
Tak, przepraszam.
Kuba, na wczorajszej konferencji prasowej mówiłeś o tej osobowości, o tym, że ty jesteś gotowy do tego, żeby wziąć odpowiedzialność za kadrę. W pierwszej połowie większość akcji szła lewą flanką przez ciebie. Czy ty dzisiaj poczułeś, że to jest taki twój wieczór i chcesz wziąć tę odpowiedzialność, o której mówiłeś, bo widać to było przez pierwszych 45 minut?
No tak, zdecydowanie tak. No na tyle, ile miałem sił, chciałem starać się robić tą przewagę, wchodzić w te pojedynki na jeden na jeden, stwarzać zagrożenie pod bramką, bo tego się ode mnie oczekuje, więc na pewno tak. No to był mój 20. mecz w kadrze, więc mimo wszystko jeszcze mam powiedzmy 22 lata, więc stosunkowo jestem młody i no chcę brać tą odpowiedzialność, bo mówię, no to nie jest mój pierwszy czy drugi mecz w kadrze, więc na pewno fajnie, gdzieś pod absencją tutaj Nicoli Zalewskiego czy Piotrka Zielińskiego inni zawodnicy muszą przyjąć tą odpowiedzialność, tak samo jak Robert powiedział, więc na pewno cieszę się, że w jakimś stopniu dzisiaj to zrobiłem i mam nadzieję, że to nie będzie jednorazowy występ.
A jak byś porównał tych dwóch przeciwników, Litwę i Maltę? Chyba w meczu z Maltą mieliście więcej wolnego miejsca.
Znaczy myślę, że to też było przez pryzmat tego, że od razu narzuciliśmy te własne szybkie tempo naszej drużyny dzisiaj, bo wyglądało to naprawdę w pierwszej połowie nieźle i mieliśmy tu wszystko pod kontrolą, stwarzaliśmy sytuacje, tak jak mówię, nie wykorzystywaliśmy ich, ale one były, nie tak jak w meczu z Maltą, gdzie nie mieliśmy nawet takich dogodnych sytuacji do strzelenia bramek, a dzisiaj one były, więc na pewno z takim rywalem musimy od razu, szczególnie w meczach u siebie, narzucić to własne tempo, na wysokiej intensywności, żeby przeciwnikowi było ciężko cokolwiek zrobić i myślę, że dzisiaj w większości czasu robiliśmy to.
Kuba, a komu kibicowałeś w meczu Hiszpania-Holandia? Z kim wolałeś zagrać?
Nie, myślę, że no to są dwa klasowe zespoły, nie ma tu oceniania, no Hiszpania mistrz Europy, Holandia również bardzo dobry zespół, więc myślę, że jest to zupełnie obojętne, bo dobrze wiemy, że z jednymi i z drugimi byłoby bardzo ciężko.
W meczu Litwa-Finlandia padł remis. Jak to skomentujesz? Bo to chyba bardzo dobry wynik pod kątem awansu.
Znaczy tak, no my się musimy po pierwsze patrzeć na siebie, ale oczywiście no myślę, że Litwa pokazała przede wszystkim też na tej przerwie reprezentacyjnej, że nie można z nią pogrywać, tylko jest bardzo dobrym zespołem. Pokazała to teraz u siebie z Finlandią. Zabiera im 3 punkty, więc na pewno dla nich na plus, jak i również też dla nas, więc, ale tak jak mówię, my musimy się patrzeć na siebie, mamy teraz mecz bardzo ważny w Finlandii w czerwcu i go musimy wygrać.
Zgrupowanie dobiega końca, więc już można zrobić rachunek sumienia. Jaki był największy grzech tej reprezentacji w czasie marcowego zgrupowania?
Taki największy grzech, no myślę, że ta nieskuteczność mimo wszystko, no bo każdy tutaj oczekiwał z Litwą i z Maltą, że to będą łatwe przeprawy po 4-5-0 i będziemy super zadowoleni i tak się nie stało. No, każde kwalifikacje tutaj rządzą się swoimi prawami, wiadomo, oczekujemy od siebie więcej, ta nieskuteczność była z naszej strony duża, ale miejmy nadzieję, że ta pewność siebie w tych kwalifikacjach będzie zdecydowanie rosła z meczu na mecz, no i miejmy nadzieję, że tak się stanie.
Czy po tej pierwszej bramce poczuliście taki większy luz w rozgrywaniu piłki? W sensie to było taki mecz do pierwszej bramki, że potem już zdominujecie przeciwnika? Czy to był jeden z właśnie z tych aspektów, który musieliście zrobić, aby potem móc spokojnie rozgrywać piłkę?
No tak, zdecydowanie, jeżeli z takim rywalem szybko strzelasz pierwszą bramkę, no to od razu gdzieś ten mecz się dla nas lepiej układał, otworzył, bo przeciwnik też musi się bardziej otworzyć i grać bardziej ofensywnie, więc na pewno na plus dobrze, że narzuciliśmy te swoje tempo od razu bardzo wysokie i na pewno szkoda, że nie strzeliliśmy tych bramek więcej.
Dzięki. Dobrego.
Wszystkiego dobrego.